Witam serdecznie wszystkich moich widzów na moim kanale i zapraszam do mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sobie, jakby na początku filmu widzieliście, mięsny przekładaniec. Jest to blok mięsny składający się z dwóch gatunków mięsa, które będą na siebie przekładane. Raz będzie mięso wieprzowe, raz drobiowe, bo jest to blok wieprzowo-drobiowy. Oprócz tego jest pełna gama przypraw smakowych, ziołowych, korzennych, także naprawdę będzie, myślę, że będzie super, super będzie przekładaniec. Jakie mięso potrzebujemy? Łopatka wieprzowa bez kości i mięso z kurczaka. Ja tu mam tu pod udzie razem z udcem kawałek, ale może być obojętnie jakie mięso z kurczaka, ewentualnie może być nawet cały kurczak wytybowany i dany. Tu nie ma żadnego problemu. Pierwszą czynnością, jaką musimy zrobić, to musimy zmielić mięso wieprzowe i mięso drobiowe. Tylko nie mieszamy. Osobno do jednej miseczki trzeba dać wieprzowinę, a do drugiej mięso drobiowe. Idę, szykuję maszynkę i zaczynamy jechać. Ale zanim mięso zmielimy, to musimy je pokroić, bo nam cała taka kurka do maszynki do mięsa nie wejdzie. No widzicie, no to pokroimy. No i dopiero teraz, jakby mięso całe pokroili na kawałki, możemy zacząć mielić, bo tak by my nie zmielili.
I tak, moi kochani widzowie, mięso mamy już pomielone, to teraz będziemy musieli je wymieszać z przyprawami. Tylko tak jak mówiłem, osobno mięso wieprzowe z przyprawami, a osobno drobiowe. Gibko nam to idzie, fajnie się dzieje, słonko jeszcze na dworze świeci, to jeszcze może na kolację taki ciepły przekładaniec mięsny sobie zjemy. Kolejną sprawą, jaką musimy zrobić, to jest przygotowanie zimnej, nawet powiedziałbym lodowatej wody, do której wrzucimy niektóre składniki.
Tak, mięso mamy już w foremce. Tak jak przystało na prawdziwy przekładaniec. Warstwa mięsa wieprzowego, warstwa mięsa drobiowego i tak na przemian do samej góry. Teraz będziemy to parzyli w kąpieli wodnej. No kochani, czas pieczenia już się skończył. Więc trzeba wyciągnąć foremkę z pieca i zostawić tak na 5 minut, żeby on troszkę odparował, bo potem jeszcze będzie jeszcze raz musi być przykryty i sprasowany. Taka mała jeszcze dla Was uwaga. Ja gdy doszłem, miałem temperaturę 65-66 stopni wewnątrz bloku, zdjąłem ten papier do pieczenia po to, żeby mi się z wierzchu fajnie przypiekł. Wy tego nie musicie robić, jak chcecie. Ja wam pokażę, jak on w ogóle wygląda, jak lekko przypieczony. No, tak właśnie wygląda, jest lekko tutaj przypieczony. Foremka, no jeszcze jest gorąca, ale już mało dochodzi. No i teraz trzeba to sprasować. Kładę z powrotem. Ale wunio w chałupie, pieruna jasnego. Wiecie co, to jest coś strasznego. To, ja bym to zaraz kroił, bym to jadł, no ale to musi trochę ostygnąć. Tak spasowany nasz blok, przekładaniec. Zostawiamy na 1,5-2 godziny, aż wystygnie, a następnie wkładamy go do lodówki. A jutro będziemy je jedli, ale będzie wyżerka. Cześć, trzymajcie się. Cześć. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Minęła nocka, przyszedł poranek kolejnego dnia. Nasz mięsny przekładaniec stężał, więc trzeba teraz zobaczyć, jak on wygląda w środku. No i co najważniejsze, spróbować, czy jest dobry. To próbujemy.
Widać ładny przekrój, gdzie odróżnia się mięso wieprzowe od drobiowego. A teraz spróbujemy, jak smakuje. O, wonio, fajnie, fajnie wonio, kochani. Powiem Wam, że kompozycja przypraw i skład mięsa pomieszanego wieprzowo-drobiowego jest tutaj trafione w dziesiątkę. Naprawdę, uwierzcie mi, trafione jest w dziesiątkę. Smaczne, fajnie przyprawiony. No i no, ciepła bułeczka z masełkiem i położyć plasterek. Do tego ciepła herbatka i nic więcej. Naprawdę, zróbcie sobie. I tym smacznym akcentem kończę dzisiejszy film. Jak się Wam podobał, to proszę podnieście łapkę w górę, wciśnijcie dzwoneczek i czekam na Wasze komentarze, bo Wasze opinie i komentarze najbardziej mnie cieszą. I zapraszam na kolejny film. Cześć! Trzymajcie się!